Cześć, dużo gadaliśmy ostatnio o aspektach prawnych, gdzie podróżować, czy można spać na parkingu i my dotychczas jeszcze tego nie wypróbowaliśmy aż do wczorajszej nocy i otóż
I czas na wcielenie teorii w praktykę. <laughs>
dokładnie postanowiliśmy zatrzymać się na parkingu przy takim kąpielisku koło blisko Krakowa. Ja nie znam nazwy tego kąpieliska, ale było coś z Januszewico?
Janu, Januszowice.
Januszowice, tak.
Januszowice.
E, także jeżeli chcecie również poznać aspekty prawne parkowania z namiotem na dachu, to zapraszamy Was do naszego, do naszych trzech filmów, które nagraliśmy. A dzisiaj opowiemy troszkę o czym? O tym, jak spać na parkingu, nie bać się i gdzie się najlepiej ustawić. Także jak widzicie, stoimy na, na, na samym, na samym brzegu,
Tak, dokładnie. Na samym, na samym obrzeżu parkingu, tak żeby, żeby, żeby co?
żeby i namiot, który roz...
Żeby drabinka yy, i namiot nie stawały na miejscu postojowym.
Dokładnie, na dwóch, na dwóch miejscach parkingowych, bo to jest zabronione. Znaczy się, wszystko jest dozwolone, bo jak mówi takie powiedzenie, tam gdzie nie ma sędziego i to nie ma, nie, tam gdzie nie ma oskarżyciela, nie ma sędziego. Że oczywiście nam nikt nic nie powie, no to możemy się zatrzymać na trzech miejscach, ale lepiej zapobiegać niż leczyć, dlatego warto sobie już przemyśleć, gdzie stanąć, jak to zrobić. I tak jeszcze raz wspomnę, my zatrzymaliśmy się na krawędzi, rozłożyliśmy namiot tak naprawdę w stronę trawy, czy w stronę jakiegoś nieużytkowanego miejsca, mogę Wam podpowiedzieć.
Tak.
No i po prostu koło zbiórki, jakby w nocy się paliło albo rano, to będziemy mieć zapewne wszystkich obok siebie, zaserwujemy kawę.
Tak, dokładnie.
Ważne jest jeszcze, żeby może troszkę wcześniej posiedzieć gdzieś wokół tego namiotu lub wokół tego miejsca i zobaczyć, jak reagują, reagują ludzie, czy dokładnie, a nawet zainteresowanie nie wzbudza, tylko czy nie, już nie, nie słychać takich słów sprzeciwu albo jakichś...
<laughs> Czy nie wzbudza zainteresowania, tak.
Ja wiem, że to może mało znaczyć, istotne jest, bo jak ktoś chce się przespać, to się prześpi, nawet jak ktoś będzie mu powiedział, że się nie da, bo naprawdę wiecie, czego się nie da. Jeszcze aspekt, który warto wspomnieć, to regulamin. My przeczytaliśmy tutaj ten regulamin i nigdzie nikt tutaj nie pisze, że nie można spać.
Nie ma, nie ma żadnej informacji o tym, że nie można tutaj, tutaj nocować, tak?
Tak, także zapewne nikt jeszcze tego nie zrobił, dlatego nie ma w regulaminie, albo nikt jeszcze nawet nie pomyślał, że przyjedą tutaj dwóch takich pięknych, młodych <laughs> podróżników, tak, i będą spać.
Więc podróżników.
No to chyba tyle, taki szybki filmik, aby Wam powiedzieć, że można. Oczywiście, jeżeli ktoś już spał na parkingu albo w jakimś innym dziwnym miejscu, to dajcie nam o tym znać w komentarzu. Zapraszamy również do zasubskrybowania, polubienia i co? My ruszymy, ruszamy dalej szlakiem Orlich Gniazd.
<laughs> Ruszamy dalej.
Jutrzejsze spanie, czy dzisiejsze w sumie, może już nie będzie na parkingu, a gdzieś w lesie albo nie wiem.
Ale jeszcze nie wiemy gdzie. Wszystko się będzie odbywało na bieżąco.
Tak, dokładnie. Także jeżeli ktoś Wam powie, że się nie da, to nie słuchajcie, bo się da.
To
Nam też mówili, że się nie da jeździć z namiotem na dachu na Toyocie Yaris, a my już podróżujemy trzeci rok. Trzymajcie się.